Hej, cześć, siemanko, z tej strony Wkurwiony, a to jest kolejny odcinek z Clash Royale i dzisiaj zdradzę Wam sekret wygrywania Grand Challenge, ale wpierw takie krótkie informacje. Jak widać, mam Super Magical Chesta i mam Gianta Chesta. Praktycznie te skrzynki wypadły jedna za drugim. Pierwszy Giant, później Super Magical. No i słuchajcie, w tym tygodniu jeszcze to nagram, oczywiście nagramy to. No i zrobimy odcinek o tym openingu, jeśli oczywiście chcecie. Jeśli chcecie, no to napiszcie w komentarzach, zostawcie łapkę. Ale to nie wszystko. Jeszcze mam opening z oferty, gdzie była do kupienia skrzynka Legendary Chest. No i to też nagrałem i mam zamiar taki odcinek przygotować i to też w tym tygodniu. Także wpierw będzie opening właśnie Legendary Chest, taki osobny odcinek, no a później będzie opening właśnie tego Super Magicala i Gianta Chesta. Ale dobra, wracamy do filmiku. A więc mój dobry znajomy, z którym grałem dość długo w Polska for Fun, Clash of Clans, gra także w Clash Royale, tam w Clash of Clans troszkę przestał. No i gra dość dobrze, jeśli chodzi o Clash Royale, a więc chodzi mi tutaj bardziej o gracza z Valhalli o niku Adrian. Dzisiaj chciałbym Wam bardziej go przedstawić. Słuchajcie, jeśli chodzi o Grand Challenge, wygrał on 4 razy pod rząd. Dość często wygrywa te Grand Challenge. No i sobie ogólnie radzi. Naprawdę, jeśli chodzi o Grand Challenge, jest bardzo dobry. Ogólnie w pucharkach też super stoi. Tu jest jego deck aktualny na pucharki, tym deckiem ciśnie. No i ma 33 tysiące wziętych już kart z Grand Challenge'u. I co się właśnie mu udało? 4 razy wygrać pod rząd Grand Challenge. Jakim deckiem i jakim sposobem. Oczywiście pokażę Wam jeszcze replay, gdzie walczył z najlepszym Polakiem na polskim serwerze, czyli chodzi mi tutaj bardziej o Wolu. Ale właśnie, mam ten deck. No tutaj jest Pompka, jest Poison, Prince, Guardsy, Ice Spirit, Zap, Gigant, no i Mega Minion. Oczywiście wiemy, że za niedługo będzie balans, gdzie Poisona udupią, no i pompka będzie droższa. Będzie kosztowała 6 eliksiru. Jak na mój deck aktualny, no to Poison chyba pójdzie w zapomnienie, będzie trzeba zacząć używać Fireballa. Nie wiem, jak to będzie, nie wiem w ogóle, ile go znerfiam, jeszcze nie patrzyłem, ale wiem, że go znerfiam, tego Poisona. No i właśnie, i słuchajcie, tym deckiem wygrywa Grand Challenge. Naprawdę jest dobrym graczem i teraz chciałbym Wam przedstawić jego właśnie replay z ataku na Wola. No i na sam koniec puścimy sobie oczywiście muzyczkę standardowo. No i ja Was zapraszam do openingu tych 4 skrzynek Grand Challenge'u, ale to na sam koniec. Pierwsze może przejdźmy do całego replayu. Aha, jeszcze co bym miał dodać.
Nie dość, że liczy się dobre ustawienie kart, liczy się doświadczenie i umiejętności tym deckiem, jakim gramy, ale jeszcze jest jeden sposób na Grand Challenge. I o tym sposobie właśnie chciałbym teraz powiedzieć, bo bym zapomniał kompletnie, a to jest najważniejsze. Podobno, ale podobno, tak samo jak w Clash of Clans mamy zmiana języka, żeby pomogło nam szukać przeciwnika podczas lupy, gdy gramy na przykład w Legendzie, jesteśmy dość wysoko. Podobno zmiana języka pomaga tam. A jak tutaj jest Clash Royale tak naprawdę? Podobno, ale podobno zmiana języka wyrzuca nas na jakiś inny serwer w Clash Royale, gdzie praktycznie gramy ze słabszymi przeciwnikami, co możecie zobaczyć, że Adrian to właśnie robi, ponieważ przy jego openingu będą całkiem inne języki, nie będzie tego języka angielskiego, będzie tam jakiś inny język. No i on to właśnie robi. On zmienia języki i być może temu wygrywa, a być może temu, że jest naprawdę dobry na challenge'ach. Ciebie, Adrian, serdecznie pozdrawiam. No i już przechodzimy oczywiście do całego replayu. Zobaczymy mniej więcej, jak on sobie radzi. No, Wolu miał bardzo podobny deck, ale zobaczymy mniej więcej, jak mu to poszło. Dobra, widać standardowo mamy Gianta, Prince. Po stronie Adriana tutaj Wolu używa Bowlera, Pompka, Muszkieterka i Giant też dość znany nam deck. No i też oczywiście ma Mega Miniona, zaczyna od pompki. Tutaj Adrian twardo od mostku leci już gigantem i Mega Minionem, Muszkieterka próbuje bronić. Tutaj Wolu Mega Minion ściąga Mega Miniona Adriana i już w tym momencie ładnie go ubija. No, zostało tutaj troszkę HP. Muszkieterka jeszcze żyje. No i Adrian ma teraz się praktycznie czym obronić, ponieważ ma Guardsy i ma Ice Spirita, no i ma Prince. No ale wykorzysta ten moment, gdzie będzie mógł sobie zarzucić pompkę. No i w tym momencie czas na atak od strony Wolu, czyli zaczyna od Bowlera. I teraz co tak naprawdę wymyśli Adrian, żeby się obronić dość dobrze, skutecznie? Chyba użyje Prince. No, Wolu też rzuca Prince. No i Adrian też oczywiście. No i tutaj Wolu już wybrał cały skład swój, który pozwoli mu chyba ugrać tą wieżę. No właśnie. W tym momencie Adrian nie ma się zbytnio czym obronić. Jeszcze troszkę zapem próbuje. Ten Prince jeszcze żyje. No, ładnie to ciśnie. Powiem Wam, że to była ładna obrona z jego strony. Ice Spirit zwalnia tą całą jednostkę przez kilka sekund, z czego jednostka Adriana, czyli Prince, może tak naprawdę się obronić. No i tutaj widać, że Adrian tylko po to tylko tą kartę wyrzucił, żeby właśnie załadować pompkę w tym momencie. Pamiętajcie, w tym deku liczy się pompka. Nie wiem ogólnie, jak będzie po balansie ten deck będzie się sprawował, ale myślę, że nadal będzie wymiatał.
ponieważ gigant nadal ma mało eliksiru jak dla mnie, ale to o tym nie gadamy, bo już raz gadałem o tym, oczywiście była kłótnia. No i Wolu ubił ładnie wieżę, strącił praktycznie pompkę u Adriana. No i Adrian zaczyna raid. Tam widać jest mało HP na lewej wieży i już leci. Gigant, Prince. No i Wolu teraz będzie się próbował bronić bowlerem, co powiem Wam jest dobre, jeśli chodzi właśnie o antydeck z Prince, Gigant i Guardsy. No i właśnie Guardsy. Guardsy ściągają Prince. No i w tym momencie Poison od Wolu może słabo zadziałać, ale niestety nie użył tego. No i tam oczywiście ubił wieżę już. No i Adrian zmierza do zwycięstwa. Jest drugi Giant, czyli wykorzystał po prostu podwójny eliksir 2000. No tu może być ciekawie. Mega Minion. Jeszcze Prince broni tutaj Adrian, broni Wola. No ale Wolu już leci kolejnym Giantem i dwa razy Prince. No to może być naprawdę ciekawe, ale Guardsy. Guardsy, Ice Spirit, to o czym mówiłem. Ice Spirit plus Guardsy. Strasznie kosi cały atak przeciwnika, jest to dobra obrona. Giant oczywiście od strony przeciwnika, od strony Wolu, Poison, no i to by było na tyle. Także tak jak widać, na dzień dzisiejszy ten deck, czyli właśnie Pompka, Poison, Prince, Guardsy, Ice Spirit, Zap, Giant i Mega Minion są naprawdę dobre, jeśli chodzi o Grand Challenge. Dlaczego ja nie gram takim deckiem, skoro on jest tak dobry i skoro można wygrywać te... Ja niestety ja za Giantem nie przepadam. Ja jak grałem lawą, tak będę grać lawą i nigdy nie przestanę i nigdy się nie przerzucę na tego Gianta. Jedynie gdzie bym się mógł przerzucić, to na Hog Ridera, ponieważ na drugim koncie gram na Hog Riderze. No i wychodzi ok, ale ja Wam polecam ten deck. No i polecam Wam także spróbować chociaż troszkę, raz, dwa razy czy trzy razy zmienić ten język, bo to ponoć pomaga. Nie mam, słuchajcie, nie mam pewności. Można teraz tutaj wywołać gówno burzę na ten temat, ale ja myślę, że pomaga, że jest tutaj gdzieś jakiś sens. No i tak jak mówię, umiejętności się liczą, no i doświadczenie. A u Adriana tego nie brakuje. Dobra, no to ja Was zapraszam do openingu i to by było na tyle. Cześć, trzymajcie się.
Minion, jeszcze Prince broni tutaj Adrian, broni Wola, no ale Wolu już leci kolejnym Giantem i dwa razy Prince. No to może być naprawdę ciekawe, ale Guardsy. Guardsy, Ice Spirit, to o czym mówiłem. Ice Spirit plus Guardsy. Strasznie kosi cały atak przeciwnika, jest to dobra obrona. Giant oczywiście od strony przeciwnika, od strony Wolu, Poison, no i to by było na tyle. Także tak jak widać, na dzień dzisiejszy ten deck, czyli właśnie Pompka, Poison, Prince, Guardsy, Ice Spirit, Zap, Giant i Mega Minion są naprawdę dobre, jeśli chodzi o Grand Challenge. Dlaczego ja nie gram takim deckiem, skoro on jest tak dobry i skoro można wygrywać te... Ja niestety ja za Giantem nie przepadam. Ja jak grałem lawą, tak będę grać lawą i nigdy nie przestanę i nigdy się nie przerzucę na tego Gianta. Jedynie gdzie bym się mógł przerzucić, to na Hog Ridera, ponieważ na drugim koncie gram na Hog Riderze. No i wychodzi ok, ale ja Wam polecam ten deck. No i polecam Wam także spróbować chociaż troszkę, raz, dwa razy czy trzy razy zmienić ten język, bo to ponoć pomaga. Nie mam, słuchajcie, nie mam pewności. Można teraz tutaj wywołać gówno burzę na ten temat, ale ja myślę, że pomaga, że jest tutaj gdzieś jakiś sens. No i tak jak mówię, umiejętności się liczą, no i doświadczenie. A u Adriana tego nie brakuje. Dobra, no to ja Was zapraszam do openingu i to by było na tyle. Cześć, trzymajcie się.
I Adrian też oczywiście. No i tutaj Wolu już wybrał cały skład swój, który pozwoli mu chyba ugrać tą wieżę. No właśnie, w tym momencie Adrian nie ma się zbytnio czym obronić. Jeszcze troszkę zapem próbuje, ten Prince jeszcze żyje. No ładnie to ciśnie. Powiem Wam, że to była ładna obrona z jego strony. Ice Spirit zwalnia tą całą jednostkę przez kilka sekund, z czego jednostka Adriana, czyli Prince, może tak naprawdę się obronić. No i tutaj widać, że Adrian tylko po to tylko tą kartę wyrzucił, żeby właśnie załadować pompkę w tym momencie. Pamiętajcie, w tym deku liczy się pompka. Nie wiem ogólnie, jak będzie po balansie ten deck będzie się sprawował, ale myślę, że nadal będzie wymiatał, ponieważ gigant nadal ma mało eliksiru jak dla mnie, ale to o tym nie gadamy, bo już raz gadałem o tym, oczywiście była kłótnia. No i Wolu ubił ładnie wieżę, strącił praktycznie pompkę u Adriana. No i Adrian zaczyna raid. Tam widać jest mało HP na lewej wieży i już leci. Gigant, Prince. No i Wolu teraz będzie się próbował bronić bowlerem, co powiem Wam jest dobre, jeśli chodzi właśnie o antydeck z Prince, Gigant i Guardsy. No i właśnie Guardsy. Guardsy ściągają Prince. No i w tym momencie Poison od Wolu może słabo zadziałać, ale niestety nie użył tego. No i tam oczywiście ubił wieżę już. No i Adrian zmierza do zwycięstwa. Jest drugi Giant, czyli wykorzystał po prostu podwójny eliksir 2000. No tu może być ciekawie, mega. Hej, cześć, siemanko, z tej strony Wkurwiony, a to jest kolejny odcinek z Clash Royale i dzisiaj zdradzę Wam sekret wygrywania Grand Challenge, ale wpierw takie krótkie informacje. Jak widać, mam Super Magical Chesta i mam Gianta Chesta. Praktycznie te skrzynki wypadły jedna za drugim. Pierwszy Giant, później Super Magical. No i słuchajcie, w tym tygodniu jeszcze to nagram, oczywiście nagramy to. No i zrobimy odcinek o tym openingu, jeśli oczywiście chcecie. Jeśli chcecie, no to napiszcie w komentarzach, zostawcie łapkę. Ale to nie wszystko. Jeszcze mam opening z oferty, gdzie była do kupienia skrzynka Legendary Chest. No i to też nagrałem i mam zamiar taki odcinek przygotować i to też w tym tygodniu. Także wpierw będzie opening właśnie Legendary Chest, Taki osobny odcinek, no a później będzie opening właśnie tego Super Magicala i Gianta Chesta. Ale dobra, wracamy do filmiku. A więc mój dobry znajomy, z którym grałem dość długo w Polska for Fans, Clash of Clans, gra także w Clash Royale, tam w Clash of Clans troszkę przestał. No i gra dość dobrze, jeśli chodzi o Clash Royale, a więc chodzi mi tutaj bardziej o gracza z Valhalli o niku Adrian. Dzisiaj chciałbym Wam bardziej go przedstawić. Słuchajcie, jeśli chodzi o Grand Challenge, wygrał on 4 razy pod rząd. Dość często wygrywa te Grand Challenge, no i sobie ogólnie radzi. Naprawdę, jeśli chodzi o Grand Challenge, jest bardzo dobry, ogólnie w pucharkach też super stoi. Tu jest jego deck aktualny na pucharki, tym deckiem ciśnie. No i ma 33 tysiące wziętych już K. Zmiana języka wyrzuca nas na jakiś inny serwer w Clash Royale, gdzie praktycznie gramy ze słabszymi przeciwnikami, co możecie zobaczyć, że Adrian to właśnie robi, ponieważ przy jego openingu będą całkiem inne języki, nie będzie tego języka angielskiego, będzie tam jakiś inny język. No i on to właśnie robi. On zmienia języki i być może temu wygrywa, a być może temu, że jest naprawdę dobry na challenge'ach. Ciebie, Adrian, serdecznie pozdrawiam. No i już przechodzimy oczywiście do całego replayu. Zobaczymy mniej więcej, jak on sobie radzi. No, Wolu miał bardzo podobny deck, ale zobaczymy mniej więcej, jak mu to poszło. I dobra, widać standardowo mamy Gianta, Prince. Po stronie Adriana tutaj Wolu używa Bowlera, Pompka, Muszkieterka i Giant też dość znany nam deck. No i też oczywiście ma Mega Miniona, zaczyna od pompki. Tutaj Adrian twardo od mostku leci już gigantem i Mega Minionem, Muszkieterka próbuje bronić. Tutaj Wolu Mega Minion ściąga Mega Miniona Adriana i już w tym momencie ładnie go ubija. No, zostało tutaj troszkę HP. Muszkieterka jeszcze żyje. No i Adrian ma teraz się praktycznie czym obronić, ponieważ ma Guardsy i ma Ice Spirita, no i ma Prince. No ale wykorzysta ten moment, gdzie będzie mógł sobie zarzucić pompkę. No i w tym momencie czas na atak od strony Wolu, czyli zaczyna od Bowlera. I teraz co tak naprawdę wymyśli Adrian, żeby się obronić dość dobrze, skutecznie? Chyba użyje Prince. No, Wolu też rzuca Prince Art z Grand Challenge'u i co się właśnie mu udało? 4 razy wygrać pod rząd Grand Challenge. Jakim deckiem i jakim sposobem? Oczywiście pokażę Wam jeszcze replay, gdzie walczył z najlepszym Polakiem na polskim serwerze, czyli chodzi mi tutaj bardziej o Wolu. Ale właśnie, mam ten deck.
No tutaj jest pompka, jest Poison, Prince, Guardsy, Ice Spirit, Zap, Gigant, no i Mega Minion. Oczywiście wiemy, że za niedługo będzie balans, gdzie Poisona udupią, no i pompka będzie droższa. Będzie kosztowała 6 eliksiru. Jak na mój deck aktualny, no to Poison chyba pójdzie w zapomnienie, będzie trzeba zacząć używać Fireballa. Nie wiem, jak to będzie, nie wiem w ogóle, ile go znerfiam, jeszcze nie patrzyłem, ale wiem, że go znerfiam, tego Poisona. No i właśnie, i słuchajcie, tym deckiem wygrywa Grand Challenge. Naprawdę jest dobrym graczem i teraz chciałbym Wam przedstawić jego właśnie replay z ataku na Wola. No i na sam koniec puścimy sobie oczywiście muzyczkę standardowo. No i ja Was zapraszam do openingu tych czterech skrzynek Grand Challenge'u, ale to na sam koniec. Pierwsze może przejdźmy do całego replayu. Aha, jeszcze co bym miał dodać. Nie dość, że liczy się dobre ustawienie kart, liczy się doświadczenie i umiejętności tym deckiem, jakim gramy, ale jeszcze jest jeden sposób na Grand Challenge. I o tym sposobie właśnie chciałbym teraz powiedzieć, bo bym zapomniał kompletnie, a to jest najważniejsze. Podobno, ale podobno, tak samo jak w Clash of Clans mamy zmiana języka, żeby pomogło nam szukać przeciwnika podczas lupy, gdy gramy na przykład w legendzie, jesteśmy dość wysoko. Podobno zmiana języka pomaga tam. A jak tutaj jest Clash Royale tak naprawdę? Podobno, ale podobno.